Serdecznie. Tak, witam wszyscy. Witam was bardzo serdecznie z tej strony hodowca gołębi. Yy, dzisiaj jak widać, tak jak zauważyliście, jest trochę słomy, do, dorzuciłem. Nasza parka tutaj co zniosła je. Mały, ej! Co chcesz? Gołąbki zobaczyć? Chcesz gołąbki zobaczyć? W tym dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak karmię moje gołębie. A, miałem wam pokazać jeszcze, że sobie klamkę sobie nasmarowałem. Tak dalej. No, to tak, tu jest nasza parka. Ojej. Zobaczcie, jak się zaniosły. Się ładnie zaniosły na ten. A tu mamy nasze jajeczka. O, od gołąbków. Też ładnie się niosą. A tutaj nasza gołębica. Chora gołębica. No, zobaczcie, ona, ona taka kulawa trochę. Trochę, ale dobra. Mniejsza z tym, nasypujemy naszym gołąbkom naszej. Słuchajcie, że tak często tym aparatem, ale wszystko nieczystości. Bo w ogóle yy, tamta miarka była zła, wziąłem taki garnuszek trochę większy. Czekajcie, wezmę to wiaderko. Zostańcie, malutkie. Zostań ładnie, zostań, dalej jeść. Co ten mały tam robi? <laughs> Głupiutek. Mały głupiutek. Zaraz je wypuścimy. Tylko się najedzą, dobra. Tak, jak widać, gołąbki sobie jedzą, zobaczcie. Yy, jaka ta grzęda już jest. A, patrzcie, widzicie? Posprzątałem im wczoraj. Tak, wziąłem tylko dziabkę, tylko pyk, pyk, zrobiłem. Wszystko jest tutaj, chodź, chodź samczyk. Daj, chodź. Nie, bo głodny jesteś na pewno. Ale... Ej, koledzy! Gdzie wy, gdzie wy, gdzie wy? Daj. Daj, mała, daj. No, pięknie, dalej, chociaż ty jedno. Jak one kukurydzy wyżerają, <laughs> zobaczcie, jak się biją tą kukurydzę.
Dobra, my otwieramy tu okienko, otwieramy nasz wylot i lecą. Poszły! Jak na jagody! Ej, jedziesz! Teraz wam mogę pokazać moje jajeczka. Piękne jajeczka, naprawdę piękne, piękne. Tylko ja mam chyba przybliżone jeszcze. Tak, miałem przybliżone. O, zobaczcie, gołąbki mi się tu kolejne niosą. No tutaj chyba też, tu chyba było. Nie wiem. O, dzisiaj jest taka piękna pogoda. Garłacze mi tam chodzą. Muszę tutaj zamknąć, bo mało lata. I muszę małego też zamknąć. Żeby, wiecie, żeby mi... Mały! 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 Gdzie, czekajcie, tego znajdę. Patrzcie, patrzcie, co robi. Patrzcie, co robi. Patrzcie, jak biegnie tu, patrzcie. Dobra, mały, chodź tu. Chodź, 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 chodź. Mały, nie popisuj się dalej. O, już malutki, chodź dalej, chodź, chodź do końca dalej. Dzisiaj typowy odcinek, bo dzisiaj będzie naszego małego zamykać. Tu jest mały, już go prowadzę. Wiecie, na każdym podwórku powinien być pies. Żeby na przykład mi gołębi pilnował dalej. O, patrzcie, jak lecą ładnie. Oj, poleciały. Poszły, zobaczcie, o. Jak lecą. Moje gołąbki jak latają. Są niewyszalone jeszcze. Zobaczcie, jak lecą. Zobaczcie, jak lecą. No. No, jakby to powiedzieć. Gołąbki mi ładnie zniosły jajeczka. Może kolejne kiedyś będą, kiedyś. Może za tydzień, za dwa. Ale tego nie wiadomo, bo to zależy od gołębia. I dzisiaj będziemy sobie tak. Ogólnie tego nie będę nagrywał, tylko mówię, co dzisiaj będę robił. Tą beczuszkę musimy umyć. I tu będzie nasza pasza. Ogólnie dzisiaj mamy wyjazd do, yy, do sklepu z gołębiami. Do, do, z akcesoriami i tak dalej, bo będę kupował groch, groch dla młodych gołębi. Będę może yy, kupował yy, posadzkę dla młodych gołębi też. Może będę kupował jakieś witaminy różne, tak dalej. Skrzynkę oczywiście mam. Może na pewno, aha właśnie miałem mówić, kupuję paszę dla gołębi ozdobnych i może jeszcze jakąś inną tam, jak pan nam, jak pan mi doradzi jakąś dobrą, tak żeby miało dużo witamin i tak dalej. No. I ogólnie ta miseczka była początkowa. Wziąłem teraz garneczek, no i tak się... Dobra, ale ja lecę teraz na lekcję, więc subskrypcja, łapeczka w górę. Dzisiaj dobijamy piętnaście łapek w górę, kto nie dobije, nie będzie filmu. Więc trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie gorąco.